Cześć, jestem Wiktor.
Cześć, jestem Kuba.
No i dzisiaj nakręcimy sobie odcinek, pokażemy wam wszystkie nasze budowle. No to od czego, Kuba, zaczniemy?
Dobra, zaczynam.
Dobra. Może najpierw chodźmy, pokażemy skałę. Tutaj mieszkamy w tej skale. I chodź pokażemy wszystkie pokoje, co?
Dobra, chodź.
No to idź pierwszy, prowadź. I opowiadaj.
Gdzie ty jesteś? Chodź.
No to stoję.
Chodź, tu jest pokój Wiktora.
Tu jest mój pokój.
Pokoik mały.
Tu są moje skrzynki i piecyki.
Dalej idziemy wyżej.
To tutaj wyżej pokój.
Tutaj jest taki pokój
No i tu jest nasza hodowla trzciny.
I tutaj jest mój dwór.
Znaczy tego, zboża. Z tym mikrofonem trochę możesz mówić głośniej?
Jeszcze tam nie ukończony jest pokój. Dobra.
Dobra. Chodź teraz na dół.
I schodzimy na dół. Idziemy. Tutaj jest mój pokój. Mam, jak widzicie, szafki.
No.
A tutaj zacząłem sobie robić magazyn. Chodź, Wiktor.
No idę, idę. I teraz tu jeszcze do Szymka chodźmy.
No i tu jest jeszcze pokój. Tu jest jeszcze mieszkanie naszego kolegi. Tam na dole jest jeszcze piętro jedno.
Szymka.
Jak widzicie, tu ma szafki.
Czekaj, Kuba, ja tam też muszę zejść. Dobra. Szafki. Tu jeszcze na dole jest kupę różnych... Oj. Tu jest pomieszczenie jeszcze.
Chodź, Wiktor.
Czekaj, no i tam są takie... Tam jest taka masa różnych pomieszczeń na dole jeszcze. Weź ten mikrofon sobie, Kuba, trochę go przyłóż bardziej do buzi, co?
Ale ja mam mikrofon w kompie.
Aha, okej, dobra. Dobra, to może mów trochę głośniej. Dobra, no i chodźmy teraz jeszcze...
Czekaj, podgłoszę.
Dobra. Jesteś? Dobra. Tak, to się wytnie pewnie. Dobra, to małe cięcie, poczekamy na niego. Idziemy. No to tego. I tu jeszcze mamy, chodź, Kuba. No i tu mamy jeszcze kopalnię.
Tutaj mamy kopalnię.
Chodź, zobaczymy, czy nie ma snajmów, co?
Dobra. Jak widzimy, tutaj jest długi korytarz.
Dobra, to już.
Kopalnia schodzi na poziom 12.
Wiktor, trzeba będzie ten sufit powyższyć.
No wiem, wiem, to denerwujące. Czekaj, teraz tu.
Jest tu naprawdę masa różnych korytarzy, jednak my idziemy do slime'ów.
O ile jakieś jeszcze są, bo to trzeba będzie do...
Tu jest specjalne pomieszczenie na slimy, zobaczcie.
Chyba nic jeszcze nie ma. Ale już mieliśmy jednego slime'a.
Chodź dalej, może.
Nic tu jeszcze nie ma. No ale spokojnie, to jeszcze będziemy w którymś tam odcinku to tutaj kopać jeszcze. Dobra, to chodźmy jeszcze, Kuba, na górę, co? Pokażemy te jeszcze domy nasze, nie?
No. Dobra. Trzeba zrobić szybkie wyjście jakieś.
No. Drabinkami może.
Kolejka, coś takiego, nie?
Drabinkami może będzie trochę szybciej. Teraz.
Ale kolejką zajmiemy się w późniejszych odcinkach.
No kolejką tak, na pewno się kiedyś zajmiemy. Zombiaki, słyszę szkielety.
Zamknij się, zombiak. <laughs>
Nie, nie denerwuj mnie. O! O, twoje tego. Siostrzyczka czy jakoś tam tak. Dobra. Nie no, ona jest twoją siostrą czy jak? Ta.
Ale co?
No, ta Oliwia czy jak ona ma. Dobra, nieważne.
A, tak.
Dobra, nieważne. Nic nie było. Dobra, tu jest...
Tutaj jest dom z drewna, niedokończony. Trzeba tu piętro dalej dokończyć budowę.
W którymś odcinku go tego, w którymś odcinek będzie przeznaczony skoszeniu jego chyba.
Chodźmy dalej. Jest tutaj dom Wiktora.
Tu jest mój domek. Tu jest mój domek. On jeszcze nie jest skończony.
Tutaj jest takie małe wejście. Tu widać pierwsze piętro, nie ma wszystkich okien.
I tam jeszcze jest jedno piętro.
Tu jest już ostatnie już piętro. Czy jeszcze tam wyżej jest, lecz drabiny nie ma.
To jest... Wiem. No i ten domek ogólnie wygląda tak z zewnątrz. On jest cały liściami okryty. No i tu jest domek jeszcze Szymka.
Wiktor.
Kuba jeszcze nie ma domku, no bo... No Szymek to jest tam kolega nasz. Tu jeszcze...
Nie miałem czasu na nie jeszcze. Tutaj jest dom naszego kolegi. Widzę, jakiś kwiat walił. Tu ma piwnicę. Zaraz zobaczymy, jak to pokażę.
Idź, tu jeszcze nic nie ma. Kompletnie tu jeszcze nic nie ma.
Nie wiem, i nic tam nie ma.
Dobra. No to w tym odcinku byłoby na tyle, prawda?
No, już na słoneczko ładnie zachodzi.
No dobra. No. To chodźcie, żegnamy. No.
No to
Cześć.
cześć.